Osoba trzydziestoparoletnia, która czuje niedosyt w aktualnej pracy, a z drugiej strony już wie, że coś innego by ją kręciło, może spokojnie zdecydować, że poświęci trzy miesiące swojego życia na jakiś krótki kurs, który troszeczkę jej przeobrazi to, czym mogłaby się zajmować i nada inny kierunek. Ja mogę się podzielić może kilkoma słowami na temat swojej przeszłości, ponieważ ja bardzo długo szukałam swojej pasji. Studiowałam co najmniej dwa kierunki, zanim w końcu znalazłam to, co mnie dzisiaj pasjonuje naprawdę, już od dziesięciu lat, czyli sztuczną inteligencję i myślę, że radą z mojej strony jest to, żeby być dla siebie dobrym i wobec siebie cierpliwym. To nie jest tak, że my od razu musimy mieć na siebie pomysł. Warto poszukiwać, nie bać się porażek, nie bać się tego, że no, powiedzmy ten pierwszy kierunek, który wybierzemy, będzie niewypałem, bo naprawdę e, warto troszeczkę dać sobie czasu na to, żeby w końcu znaleźć to, o co chodzi. Czasami to się udaje szybko, ale jeśli to chwilę trwa, to czasami to jest też bardzo korzystne doświadczenie, bo wtedy się już jest upewnionym w tym, co się lubi. Wydaje mi się, że jest bardzo ciekawy czas dla osób, które mają trzydzieści, czterdzieści lat, tak jak zresztą ja, dlatego że te osoby mogą kontynuować swoją edukację i to w najróżniejszych formatach. Nie muszą się zapisywać na studia, mogą wziąć sobie jakieś kursy. Tych kursów jest masa i w sieci, i też fizycznie na różnych uczelniach, uniwersytetach. I wydaje mi się, że takie osoby mogą swobodnie decydować, że chciałyby coś zmienić i na taki kurs sobie pójść. Dlatego e, ja z tego co wiem, e, jest tak, że są koncepcje, które mówią o tym, że człowiek powinien się edukować e, całe życie z jednej strony, a z drugiej strony co cztery lata może zmieniać pracę. Co cztery pięć lat może się przekwalifikowywać. Mi się to wydaje bardzo zdrowe w jakimś sensie i uważam, że osoba trzydziestoparoletnia, która czuje niedosyt w aktualnej pracy, a z drugiej strony już wie, że coś innego by ją kręciło, może spokojnie zdecydować, że poświęci trzy miesiące swojego życia na jakiś krótki kurs, który troszeczkę jej przeobrazi to, czym mogłaby się zajmować i nada inny kierunek. Wydaje mi się, że młode osoby dzisiaj, pokolenie Z, znacznie bardziej przygląda się samym sobie. To znaczy oni się starają zbadać, jakie są ich granice, co dla nich jest ok, a co nie, co ich autentycznie interesuje, pasjonuje i stawiają bardzo wyraźne bariery tam, gdzie czegoś nie chcą robić. Więc są w jakimś sensie, jeśli chodzi o samorozwój, bardziej świadomi, tak bym określiła. Mają też takie swoje tematy, prawda, chociażby kryzys klimatyczny, rozmaite inne kwestie społeczne, które są dla nich dzisiaj istotniejsze niż dla nas były wtedy, chociaż myśmy oczywiście też mieli jakąś świadomość ekologiczną, ale innego typu, mniejszą. Więc wydaje mi się, że to jest pokolenie wrażliwsze, to może być i dobre, i złe strony, ale że to jest też pokolenie, które bardzo mocno siebie bada i sprawdza, z czym ja się czuję okej, co jest dla mnie w porządku, a co nie. I to jest akurat, uważam, że dosyć fajna ich cecha.